Zastanawiałam się, co zrobić z czymś, co teoretycznie już do niczego nie służy, a mianowicie z przepalonymi halogenami. Wymyśliłam sobie, że zrobię z nich magnesy, moje własne, indywidualne, z indywidualnym rysunkiem. Tu mam takie kolorowe papiery. O, ten mi się najbardziej podoba. Muszę mieć takie oto szkiełko. Muszę wyciągnąć je stąd, czyli rozbić całą obudowę halogenu młotkiem, uważając na oczy. Nie będę tego tutaj robić, bo boję się, ale mam już wcześniej przygotowane szkiełko, oczyszczone z kleju i z brudu. Odrysowuję szkiełko. Ja akurat wybrałam taki kolorowy, gotowy papier, ale można wydrukować zdjęcie, wyciąć zdjęcie z gazety, dowolne. I wycinam w miarę równo. Teraz biorę klej do papieru, rozprowadzam pędzelkiem, żeby było jak najmniej smug. Klej jest bezbarwny, jak zaschnie, nie będzie go widać. Przykładam szkiełko. Biorę magnes, rozprowadzam na nim klej i przyklejam do szkiełka, do papieru tak naprawdę. Teraz trzeba by było czymś ciężkim przyłożyć. Ja niestety nie mam encyklopedii, ale mam handmade, który zrobiłam wcześniej. Niech tak poleży parę godzin. Ja nie wytrzymam. <laughs> Mam już gotowy magnes, mój własny, z własnym wzorem. I mam pod nogą tablicę. Magnes przyczepiam tu, można przyczepić na tablicy, na lodówce, na ścianie magnetycznej, wszędzie, gdzie się chce.